Cześć, witajcie w kolejnym odcinku. No i lecimy dalej z Związkiem Radzieckim. Ja chcę dalej do frakcji, ale go nie wezmę. Dobra, tam. No i dobra, podbiliśmy ostatnio Finlandię, Litwę, Łotwę i Estonię, to lecimy dalej. Teraz pasowałoby ogarnąć sobie Rumunię. Byłoby dobrze. Dania kapituluje, super. Okej, okej, okej. Wydobycie 3. Ujdzie. Co by tu dał? Niech będzie to. Niech będzie to i to. Dobra. Dobra, jeszcze tutaj trochę trzeba fabryk dać. I resztę to już będą wojskowe. Dobra, i będzie dobrze. Dobra, no to lecimy dalej. Dobra, czekajcie, zaraz się cel skończy. Jest trzeci plan. Pięcioletni. Mnie by się zespół badawczy przydał. 35, 35 i 70. Dobra, dawaj rozwój Uralu. Bo jednak jechać na te trzy zespoły badawcze będzie trochę słabo. Co tu mogę dać takiego ciekawego, żeby było? No za bardzo nic. To przyrost siły politycznej. Ale to tak jakoś. A zresztą daj. Się może przyda. Dobra. O, to dam. Czy dobra. Belgia kapituluje. Dobra, jest 40 rok. Ci się tłuką z Francją. Ciekawe, jakim pójdzie. Na razie są pod Paryżem. O, już. Już są w Paryżu. A ja robię rozwój Uralu. Rozwój teraz wschodu. A jakoś im to idzie. Jeszcze zajmą tutaj. O, właśnie. Rozejm w pompie. I dobra. Właśnie, ja muszę tą armię z Finlandii ściągnąć. Dobra, sobie tu jakąś linię.
Tu, tu, tu. O, pięknie. Dobra, niech sobie przyjdą tu. No bo już nieuchronnie zmierza to do tego stanu. A nasza armia jest w jakim stanie? No, atoli. No ale dobra, jakoś ujdzie. Przemysł jest przygotowany tak z grubsza. 70 do 130. 120 do 160. No to... No troszkę słabsi jesteśmy, ale ujdzie.
Брось!
Dobra, ten wyszkolony jest.
Мирно!
Ten wyszkolony, wyszkolony, wyszkolony i wyszkolony.
Готов выдвигаться.
O, nareszcie nowa broń, PPS 41. Dobra. Tu ulepszone wyposażenie. Dobra, to od razu damy. Niech się robi. Właśnie jak z pociągami my mamy. Bo mamy dużo pociągów. 309, a jest... No, tak na styku.
Готов?
No, rozwój wschodu i Radziecka Akademia Nauk. I co jeszcze to da? Szybkość rozwoju. No i dobre. Dobre, dobre, dobre. Ludzi mam mało. To jest pełny pogłos za chwilę. Dobra, to teraz tak. Ten stoi w Japonii.
Слушаю! Готов выдвигаться.
Mam jeszcze jakiegoś marszałka? Nie mam. No to lipa. No to trudno.
Так точно.
Weź go daj tu. W takim razie.
Готов. Так точно.
A, ja już nie mam miejsca tu. A to weź go zabierz. Dobra, ci wypowiadają wojnę cały czas. Nasz przemysł leci do przodu. Ci się domykają w Transylwanii, nie obchodzi mnie to. Dobra. Tu jest jakieś Węgry. Spoko. Chyba daj to. Dobra, nowe doposażenie. Okej. O! Budownictwo 4, fajnie. Przyda się, przyda. No i dobra, lecimy dalej po prostu. Lecimy po prostu dalej.
O, Włochy coś robią. Norwegia kapituluje. No dobra, ci dalej chcą do mnie do frakcji. O, bo Japonia się wbija. Trudno. To co daje? Narodowa Akademia Nauk. No to jakoś dla mnie to średnio przemawia. Dobra, na razie by się przydało. Może stąd coś. Mogłoby być to, ale ja bym chciał o to. Przejęcie Rumunii. To mi się przydało. Mam nowy slot. Dobra. To niech będzie to. Bo przemysł to jest pierwsza rzecz, to musimy zrobić porządnie tutaj. Dobra. Trzeba już rozbudowywać te gorsze regiony tu. No i dobra, to jest w porządku. Okej. Tylko nasz przemysł już tak na takim tempo ma, że trzeba trochę więcej tego rozbudować. Dawaj tutaj, za Ural. To tak już chciałem budować. No i w Moskwie, i tutaj na przedpolach Moskwy, w Tule. Dobra. I właśnie jak tutaj leci? Karabinów robimy, to robimy. Artylerię robimy, no to samoloty trzeba robić. A mam jeszcze bliskiego wsparcia jakieś samoloty? Aha, no nie, no to trudno. Szwajcaria kapituluje. To widzę, że bardzo historycznie lecą, jak atakują Szwajcarię. No to już trudno. O, Malaja. Daj mi Gumuleon. Dobra, samochodów mamy zapas duży. No ale wszystkiego zapas. A jak broni? 62 tysiące. Taki sobie zapas. Dobra, ja muszę tutaj jeszcze przydzielać tym dywizję.
Так точно! Так точно! Готов?
Może nie temu. Dobra, jest. Ci nie się biją. W ogóle ci się biją z Węgrami.
Внимание!
No, ciekawe.
Так точно!
Dobra, mamy dwie pełne armie. To mamy 3 miliony ludzi w polu. Dobra. Dobra, wyszkolmy sobie jeszcze dywizję tam na obstawienie Japonii. Myślę, że z tyle. Nie no, może przesadzam. Tyle dywizji to tyle spokojnie starczy. No to pełny pobór. Jeszcze może mi oddadzą tą Besarabię. To byłoby dobrze. Ile jeszcze? Może zdążą. 9 dni. O. No dobra, niech będzie. Co by tu dać? Dalej te samoloty by trzeba było rozwijać. No i dobra. Ci zaraz z Grekami walczą. Dobra. A ja bym sobie tutaj zrobił przemysł syntetyczny tu na Kaukazie. Powiedzmy, że to tak. To będzie taki przemysł typowo ropny. Dobra. Przejęcie Besarabii. Okej. Ja myślę teraz tak. Co by tutaj dać takiego, żeby to było dobre. To daje przemysł obronny. Okopanie się. No i to takie średnie daje rzeczy. To też takie średnie. No tutaj to, moc przerobowa fabryk. Zawsze coś. O, oddają. Dobra, oddali, oddali. Mamy Besarabię. Dobra, teraz pasowałoby to cofnąć i poprawić. O, pięknie. Właśnie, ile Niemcy mają wojska? No dobra, trochę mają. To ja myślę, że tą armię to ja muszę tutaj wziąć, tylko jaka tu linia frontu się zrobi? Beznadziejna. Muszę dalej tą linię frontu robić. Tak, tak, tak. Tak, tak. Tam jeszcze sobie czas leci. No, jeszcze auto Zapis, super. Ale niech to wleci, a ja będę to edytował.
Так точно!
Dobra. Dobra. I pięknie. Biegną już?
Слушаю.
Biegną. No i dobra. To niech biegną dalej. Biegną dalej, dymu brakuje. Dobra. Mamy to, mamy to. Ulepszone wyposażenie piechoty jest super. Teraz to. Ok, fajnie. No i dobra. Jakoś to wszystko leci. Nie ma jak, ale jest dosyć dobrze. O, jeszcze mamy jakąś... No, myślałem, że tutaj wjechali do mnie, ale jednak nie. Powiem tak, albo masową mobilizację. Piechota konna, potężna szarża, ataki piechoty. Nie no, ja wolę to. Ja czołgami też będę chciał się bawić, tylko że to na razie nie jest za dobry moment. Bo na razie trzeba po prostu, jak zatrzymamy Niemców, to można się bawić w czołgi, w budowę. Jak tutaj wyszkolenie? Ale dalej ludzi mamy mało. Dobra, to pousuwam. Dobra. Spokojnie, tyle starczy, niech się wystawią w Moskwie. I takich przeszkolimy.
Внимание!
Wнимanie, wнимanie. Dobra, masz. Masz to. I dobra. O, tu jeszcze brakuje.
Готов выдвигаться.
6. Masz tak i masz...
Я готов!
Dobra, teraz wszyscy mają po 24. Dobra, ci coś mogą dostać, pewnie partyzanta. No oczywiście. O, a nie, ten ma kamuflaż ekspert. No to super. Odnowienie stachonowców. No niech będzie. O, ale to jest dobry cel, to jest dobry cel zorganizowania armii. Super. Dobra, teraz mamy to jeszcze. Czekaj, to czy to? Tu jest rok, tu nie. Nie, na razie to.
Dobra, ale możemy już się porównywać chyba do Niemców. Więc wygląda na to, że w kolejnym odcinku będziemy walczyć już z Niemcami. Widzę, że już tu na granicę przychodzą. O, brakuje tego wszystkiego. Dawaj to i... Aluminium mi brakuje. Jugosławia, pożycz. Ja będę musiał jakieś huty aluminium zrobić. O, jeszcze to pasuje zrobić. O, Leningrad. Może być to i może być to. Dobra, spoko. Nie zje mi to dużo fabryk, ale będę miał przynajmniej chociaż tyle. No dobra. Integracja niepotrzebna, to niepotrzebne. O, jeszcze te plakaty całe. Co ja tu mogę dać? O, minus 15%, dawaj to. Dobra, szyfrowanie, super. Deszyfrowanie, ok. To wszystko działa. Nie no, trochę fabryk zjadło. A, bo to plakaty. Nie, plakaty nie zbierają. Plan pięcioletni 20%. Gdzie jest ten plan pięcioletni? No, ale ten budowy fabryk jest. Dobra, teraz ludzie faktycznie przychodzą, mamy 3 miliony zapasu. Niemcy się zjawiają powoli. Ale jakoś mi to średnio wychodzi. Dobra, niech będzie to. Przyda się. Ci dalej chcą do mnie. To oni się jeszcze biją? Aha, no. Mocne. Pakt o nieagresji z krajem Japonia. O. No ja się zgodzę. Będziemy mieć spokój przynajmniej. Na Dalekim Wschodzie. To dodaj to. Już robią się już te placówki, czy jeszcze nie? O, zaczną się robić dopiero. Dobra, bohaterowie wojenni. Dobra, super. I teraz pasuje zrobić... O! Co to daje? Reorganizacja dywizji, stabilizacja. Dobra, patriarcha Wszechrosji. No i super. I będzie git już. O Boże, ci Jugosłowie wypowiedzieli wojnę. No to już aluminium nie będę miał.
Dobra, to ci już mi aluminium nie dadzą. To Kanada. Kanada mi da. Dobra. No i dobra, jakoś lecimy. Dobra, jest to, jest to. Jugosławia kapituluje. A, w ogóle to. Można to zwinąć, bo to już niepotrzebne jest w zasadzie. Dobra, można. No nie ma więcej do tego. No i to. Okej. Wydobycie 4. No to samolot mogę nowy? Mogę. Ławoczkin, Korbanow, Kutkow. Łak 3. Super. Zajebista nazwa. Dobra. Dobra, jest patriarcha Wszechrosji. I teraz jest tak. Wierny sługa to daje koszt gwarancji to, albo dziedzic spuścizny Lenina. Lepsze będzie to. No zdecydowanie to będzie lepsze. Tylko ja bym pasowałoby, żebym przemysłem się zajął teraz. Chociaż przemysł działa dobrze. Nie ma tragedii. Dobra, jest marzec, więc oni za chwilę dosłownie powinni mi wojnę wypowiedzieć. Znaczy za chwilę, no. Nie wiem, co oni tam jeszcze robią. Cudowna broń i mają ekonomię podboju. Tutaj ma 64 fabryki typu konsumpcyjnych. Super. Super wybór. To się nie nadaje, to się nie nadaje, tego nie chcę. O, saperzy 2, super. To się przyda. Budowa huty aluminium w Stalingradzie. No, przyda się bardzo. Ale my nie mamy aluminium, no taki kraj. Nie no mamy, no dużo eksportujemy i dużo zużywamy. Dobra. O! Kto spiskuje? Rzesza Niemiecka spiskuje przeciwko nam. Kto by się tego spodziewał? Dobra, dziedzic spuścizny Lenina. No i dobra. Myślę, że można zrobić to. I będzie git. No dobra.
Dobra. Wydaje mi się, że starczy tyle. Oni nas zaatakują za chwilę dosłownie. To już w kolejnym odcinku będziemy się bić z Rzeszą Niemiecką, więc no, na dzisiaj starczy. Dziękuję za obejrzenie i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.